O, teraz będzie widać.
Jak nie, jak nie docierać zaworu? Kurwa. Stresuję się przed nagrywaniem.
Mocniej do ciebie ciągnę.
A co ja robię? Ciągnę, ciągnę mocno. To może tak nie wygląda, ale wiesz.
Dobrze wygląda.
Tu możesz pokazać przejściówkę. Jak to wygląda. Nie.
Na małego S D S-a.
No. <laughs> Nie jest to nie wiadomo jak mocno skręcone, żeby nie uszkodzić oczywiście.
Pokaż, jak dokładasz pasty.
Świeżynkę dajemy. <laughs> O kurwa. Będzie chodzić.
No wyjmij. Pokaż mu, pokaż bieżnię. Na zaworze.
Ładnie kolorek się zaczyna, kurde. Szeroko bierze ładnie zawór.
Chyba ostrość.
Hmm.
Gotuję z ostrością.
Telefon.
O. Igła, kurwa mać.
No ja.
Będzie igła.
Będzie chodzić.